Więc może powiem tak. Chirurg podejmuje wszystkie decyzje, przekazuje ruchy dla robota, natomiast pewne elementy rzeczywiście są wykorzystywane przez zarówno systemy A I, czy za, przez systemy uczenia maszynowego do tego, żeby jak najlepiej wykonać ten dany element. Ale prawda jest taka, że staplery, które same zszywają, są już dostępne od lat siedemdziesiątych, więc nie jest to taka już nowa technologia. Natomiast jest to technologia, która jest cały czas unowocześniana, ażeby jak najlepiej były wykonane zespolenia, czyli te połączenia na przykład jelitowe, żeby pacjent mógł odnieść z tego najlepszą korzyść, czyli szybkie zagojenie. I rzeczywiście ta precyzja ruchów i to, że my dostajemy informacje jako chirurdzy, czy ten ładunek do tego narzędzia, który wybraliśmy, które ma zeszyć te tkanki, jest odpowiedni, czy ta grubość jest według robota odpowiednia, czy nie powinniśmy rozważyć jakiegoś mniejszego ładunku albo większego, jest dla nas bardzo pomocna. I zdecydowanie cieszymy się, że mamy tak dobre urządzenia, które możemy wykorzystywać w dzisiejszej medycynie, żeby pomóc pacjentom. Dziękuję Państwu za takie ciekawe pytanie. Zapraszam do zadawania kolejnych pytań. Jeśli tylko będę mógł odpowiedzieć na nie, postaram się to zrobić. Zapraszam do pozostawienia komentarzy. Pozdrawiam serdecznie i miłego dnia.